Siema, to abes. Dzisiaj przetestujemy sobie wyrzutnię Red Peony od Triplexa. Kolejna mała kostka od tego importera. dziewięć strzałów, czas działania około piętnaście sekund, kaliber dwadzieścia milimetrów, cena piętnaście dwadzieścia złotych. W tym przedziale, choć na promkach wyrwiecie ją po trzynaście czternaście. No i co, tutaj więcej nie ma co mówić. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam Was do linków w opisie i bez zbędnego gadania odpieczętuję lont i idziemy to odpalić. Zobaczymy, jak taka mała, budżetowa kostka wypadnie, czy nas zaskoczy. Lont tragicznie <laughs> się zdziera, ale udało się dostać. E, ogólnie kosteczka ma tylko lont e, podstawowy, nie ma rezerwy, ale no nie oszukujmy się, przynajmniej ja e, nie oczekuję po wyrzutni za e, <laughs> niecałe dwadzieścia złotych e, lądu rezerwowego. Obstawiamy. Z każdej strony będzie obstawiona, tak żeby dostać się do lądu. I odpalamy. Piękna <laughs> układanka. Naprawdę fajne, dość głośne dwadzieścia milimetrów. Dodatkowo efekty w Red Peony chyba były największe z całej tej serii. Efekty w Yellow Peony oraz Purple Peony były wyraźnie mniejsze. Przynajmniej odpalałem je jedna po drugiej. Tak mi się właśnie wydaje. Wleciały dość wysoko, szczerze mówiąc. Bardzo ładne. Kolor czerwony mi się podoba. Nie jest to moja ulubiona kostka chyba z tej serii, mimo tych największych efektów. Najbardziej podobała mi się chyba Purple Peony. Wszystkie są w tej samej cenie, ale po prostu może to przez moje upodobanie kolorystyczne. Tutaj myślę, że mocną siódemkę tak czy tak można dać. Efekty były dość duże. E, e, kolory ładne, ładny czerwony. E, nie były to skomplikowane efekty, nie było tu żadnego cracklingu, e, jakichś wierzb, innych takich rzeczy, ale nie oszukujmy się, to jest wyrzutnia budżetowa. Moim zdaniem zdała egzamin e, Tak jak mówiłem, na siódemeczkę. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem do dwudziestu złotych da się wyrwać lepsze kostki, na przykład Optic od Pyromaxa, Oxygen od Pyromaxa, czy na przykład Helldog od Superpowera. Wiem, że mówię to już yy, w kilku testach małych wyrzutni, ale myślę, że warto podkreślić to, co aktualnie jest moim zdaniem najlepszą opcją, choć nie mogę nic odjąć tej serii od Triplexa, Yellow Peony, Purple Peony oraz e, Red Peony. Naprawdę zdały egzamin e, i nie zawiodły mnie. E, zdecydowanie nie rozczarowały e, moich oczekiwań. Także trzymajcie się, cześć, dajcie mi w komentarzu znać, co wy o tym sądzicie, może wam się spodobały mniej, może bardziej. Czekam na waszą opinię. Zapraszam jeszcze raz do wzięcia udziału w konkursie. Trzymajcie się, cześć.